Nigdy nie powiedzą wprost, że popełniłaś błąd. Nadal się uśmiechają, zachowują uprzejmość, wciąż składają sporadyczne zaproszenia, aż powoli atmosfera się zmienia. Pytania przestają padać. Rozmowy już nie prowadzą donikąd. Zaproszenia stają się coraz rzadsze, niemal niezauważalnie. Nic konkretnego się nie dzieje, mimo to czujesz, że nigdy naprawdę nie jesteś wewnątrz kręgu. Cześć, jestem Karol, a jeśli tego typu społeczne obserwacje cię interesują, zostań ze mną do końca. Ponieważ to, co dzisiaj ci pokażę, nie dotyczy etykiety. Nie chodzi o to, którego widelca użyć, ani jak trzymać kieliszek do wina. Chodzi o coś znacznie bardziej subtelnego i znacznie potężniejszego. Niewidzialne kody, które oddzielają tych, którzy należą, od tych, którzy są tylko przejazdem. A co najbardziej fascynujące? Możesz nosić drogie ubrania, mieć wyrzeźbioną sylwetkę, nieskazitelną skórę, włosy zrobione w najlepszym salonie, a jednak coś cię zdradza. Sama byłam w środowiskach, gdzie wyglądałam nieskazitelnie na zewnątrz, ale czułam, że coś nie pasuje. I to nie był brak pewności siebie. To była niezgodność kodów. Zajęło mi lata, zanim zrozumiałam, że różnica między byciem włączoną a tolerowaną nie polega na tym, co nosisz, ale na tym, jak się pozycjonujesz, jak oddychasz w tej przestrzeni, jak traktujesz to, co cię otacza. Prawda jest taka, że istnieją sygnały tak małe, tak pozornie nieistotne, że większość kobiet nawet nie zdaje sobie sprawy, że je wysyła. Ale te sygnały? One mówią. Głośno. A to, co mówią, może postawić cię poza szansami, kontaktami i kręgami, o których nawet nie wiedziałaś, że je tracisz. Więc przejdźmy do sedna. Błąd numer jeden. Zbyt nowe ubrania cały czas. To może wydawać się sprzeczne z intuicją, ale posłuchaj mnie uważnie. Kobiety naprawdę zamożne nie noszą każdej rzeczy tak, jakby właśnie wyszła ze sklepu. Mają tę bluzkę z kaszmiru, która jest w rotacji od trzech lat, perfekcyjnie zakonserwowana, ale z tą lekkością osoby, która nie musi niczego udowadniać. Ulubiony sweter, który przeszedł przez dziesiątki prań chemicznych. Torebkę, która ma niewielkie ślady użytkowania, ale które tylko upiększają skórę. Kiedy wszystko w twoim wyglądzie wygląda na premierowe, sygnalizujesz pilność. A pilność nigdy nie była synonimem bezpieczeństwa finansowego. To jakbyś mówiła, patrz, w końcu udało mi się to kupić. Jakby każda rzecz była osiągnięciem, które trzeba natychmiast wyeksponować. Kobiety z prawdziwymi pieniędzmi nie potrzebują tej walidacji. Kupują mniej, ale lepiej. I noszą, aż się zużyje. Nie chodzi o wydawanie mniej lub więcej. Chodzi o spowolnienie gestu. Chodzi o traktowanie rzeczy za trzy tysiące dolarów z taką samą naturalnością, jak traktowałabyś rzecz za sto.
Ponieważ dla nich żadna z nich nie jest wydarzeniem. Żadna nie wymaga ogłoszenia. One rozumieją coś, czego nauka zajmuje lata, że noszone ubrania komunikują stabilność, że rotacyjna garderoba dobrze utrzymanych rzeczy mówi o tobie znacznie więcej niż ciągły pokaz nowości. Ponieważ nowość cały czas sugeruje, że wciąż coś udowadniasz. A kto naprawdę należy, nie musi udowadniać. Jeśli chcesz zrozumieć te kody w głębszy sposób, zasubskrybuj kanał, aktywuj dzwonek i zostaw like. Ponieważ tutaj w Lukratywna Elegancja nie uczymy cię udawać bogatej. Uczymy cię rozumieć, jak naprawdę działa wyrafinowanie. Jak się porusza, jak oddycha. Błąd numer dwa. Nadmiar wdzięczności za zaproszenia. Wiem, że wydaje się uprzejme dziękować wylewnymi słowami, gdy ktoś zaprasza cię na kolację, wydarzenie, weekendowy wyjazd. Bardzo dziękuję za zaproszenie, jaki zaszczyt. O rany, uwielbiam, że pomyślałaś o mnie. Nie mogę uwierzyć, że tam będę. Ale oto sekret, którego nikt ci nie powie. W wyrafinowanych kręgach przynależność jest zakładana, a nie ogłaszana. Kiedy dziękujesz zbyt wiele, pozycjonujesz się jako tymczasowa. Jakby ten dostęp był przysługą, a nie naturalnym prawem. Jakbyś była zaskoczona, że o tobie pamiętano. Kobiety, które naprawdę należą do tych przestrzeni, odpowiadają czymś w stylu wspaniale lub brzmi cudownie i idą dalej. Normalizują zaproszenie, ponieważ dla nich to jest normalne. To nie jest brak kultury. To zrozumienie, że nadmierna wdzięczność tworzy asymetrię, a asymetria wystawia cię poza krąg. Korekta nie polega na tym, żeby przestać dziękować. Chodzi o normalizację dostępu. Chodzi o odpowiadanie tak, jakby zaproszenia tego typu były naturalną częścią twojego życia, ponieważ kiedy traktujesz coś jako wyjątkowe, przyznasz się, że jest to wyjątkowe dla ciebie. A to przyznanie? Ono oznacza cię jako gościa, a nie mieszkańca. Pomyśl o tym tak. Kiedy zapraszasz bliską przyjaciółkę na kolację do swojego domu, czy oczekujesz, że wygłosi przemówienie z podziękowaniami? Nie. Oczekujesz, że powie wspaniale o której godzinie i się pojawi. To wszystko. Naturalność, z jaką traktujesz zaproszenie, jest wprost proporcjonalna do twojego poczucia przynależności w tym kręgu. Błąd numer trzeci. Zbyt dużo mówienia o tym, co masz lub robisz, to klasyka. Jesteś na wydarzeniu i zaczynasz szczegółowo opisywać swoją pracę, swoje osiągnięcia, gdzie mieszkasz, co ostatnio kupiłaś, projekt, który rozwijasz, ile osób z tobą pracuje. Wydaje się, że tworzysz więź, prawda? Wydaje się, że ustanawiasz wiarygodność. Źle. Tworzysz dystans, ponieważ kobiety naprawdę komfortowe ze swoim statusem nie muszą budować wiarygodności werbalnej. Pozwalają innym zadawać pytania, a kiedy odpowiadają, zawsze używają mniej słów, niż byś oczekiwała. Pracuję w konsultingu. Kropka. Jeśli osoba chce wiedzieć więcej, zapyta. Mieszkam w Śródmieściu. Kropka. Bez szczegółów o metrażu, widoku, niedawnym remoncie.
Im więcej wyjaśniasz, tym bardziej zdradzasz niepewność. Im bardziej szczegółowo opisujesz, tym bardziej udowadniasz, że to cię wciąż robi wrażenie, że wciąż mierzysz swoją wartość tym, co posiadasz. A to? To oznacza cię jako kogoś, kto wciąż buduje, a nie kogoś, kto już dotarł. Nie chodzi o mówienie mniej z nieśmiałości. Chodzi o mówienie mniej z wyboru. Chodzi o zrozumienie, że tajemniczość utrzymuje zainteresowanie, a ten, kto potrzebuje zewnętrznej walidacji, nigdy nie otrzyma wewnętrznej walidacji od grupy. Chodzi o wiedzę, że najpotężniejsze osoby w najważniejszych salach zawsze były tymi, które mówiły mniej, a nie więcej. Teraz pozwól, że powiem ci o czymś, co może całkowicie zmienić sposób, w jaki jesteś postrzegana. To zrozumienie jest dokładnie tym, co zgłębiłam w kursie Wyglądaj na bogatą, nie wydając dużo. Nie jako zasady do przestrzegania, ale jako zastosowaną lekturę społeczną. Jako dekodowanie behawioralne. Ten kurs uczy wizualnych, behawioralnych i społecznych kodów zamożnych kobiet. A kiedy to opanujesz, nie tylko wyglądasz bardziej elegancko. Jesteś traktowana inaczej. Lepiej. Z większym szacunkiem. Z większą liczbą możliwości. Drzwi, które wcześniej były zamknięte, zaczynają się otwierać. Rozmowy, które wcześniej się nie zdarzały, zaczynają płynąć. W tej chwili kurs jest dostępny w specjalnej cenie promocyjnej, ponieważ lekcje są udostępniane stopniowo. Gdy tylko kurs będzie kompletny, cena wzrośnie do pełnej wartości, bez zniżki. Jeśli naprawdę chcesz strategicznie i zyskownie przekształcić swój wizerunek, opanuj coś, czego większość kobiet nigdy nie zrozumie. Link znajduje się w opisie. Nie przegap tej szansy. Błąd numer cztery. Stylizacje, które krzyczą specjalna okazja. Wiesz, kiedy ubierasz się tak wyraźnie na kolację, że jest jasne, że to wyjątek w twoim życiu? Zbyt wysokie obcasy, w których ledwo możesz chodzić? Biżuteria, której nigdy nie nosisz na co dzień? Zbyt ciężki makijaż. Włosy ułożone tak, jakbyś spędziła trzy godziny w salonie. Sukienka, która wyraźnie została kupiona specjalnie na ten wieczór. To zdradza, że nie jesteś przyzwyczajona do tego środowiska. Kobiety, które żyją w tym uniwersum, ubierają się w sposób, w którym blask wydaje się naturalny. Nie robią z elegancji wydarzenia, robią z niej stałą. Stylizacja jest wyrafinowana, tak, ale wygodna. Jakby mogła to nosić każdego dnia tygodnia. Jakby ten poziom prezentacji był jej standardem, a nie wyjątkiem. I jest więcej. Kiedy ubierasz się za bardzo, sygnalizujesz również, że próbujesz zrobić wrażenie. Że potrzebujesz tej akceptacji. Kobiety naprawdę komfortowe ze swoim statusem ubierają się dla siebie, a nie dla sali. Wiedzą, że już należą, więc nie muszą krzyczeć o przynależność poprzez ubranie. Korekta jest prosta. Twoje ubrania na wyjście muszą wyglądać jak lekko podwyższona wersja twojego dnia codziennego, a nie kostium, który nosisz dwa razy w roku. Pomyśl o stworzeniu garderoby, w której różnica między twoją stylizacją we wtorek a stylizacją w sobotni wieczór jest subtelna, a nie dramatyczna.
Gdzie elegancja jest ciągłym wątkiem, a nie odizolowanym szczytem. Błąd numer piąty. Próba kompensacji wyjaśnieniami. Kiedy czujesz, że popełniłaś towarzyską wpadkę, instynkt każe natychmiast skorygować, wyjaśnić, usprawiedliwić, kontekstualizować. Nie, chciałam powiedzieć, że... Przepraszam, to dlatego, że ja... Normalnie nie. Źle zrozumiałaś, pozwól, że wyjaśnię lepiej. Ale oto problem. W wyrafinowanych środowiskach opanowanie jest warte więcej niż korekta. Jeśli wymknęło ci się coś nieodpowiedniego, jeśli zadałaś niewłaściwe pytanie, jeśli skomentowałaś coś, czego nie powinnaś, najlepszym ruchem nie jest mówienie więcej. To milczenie. Pozwól chwili minąć. Pochłoń. Idź dalej ze stabilnością. Eleganckie kobiety rozumieją, że im bardziej próbujesz naprawić wrażenie, tym bardziej zwracasz na nie uwagę. Po prostu idą dalej, ponieważ wiedzą, że pojedyncza wpadka zostanie zapomniana w kilka minut, ale niepokój związany z jej naprawieniem? Potrzeba wyjaśnienia? To pozostaje zaznaczone. To pokazuje kruchość. To pokazuje, że nie jesteś przyzwyczajona do błędów publicznie i pójścia dalej. Nie chodzi o to, żeby nigdy nie popełniać błędów. Chodzi o to, żeby nie dramatyzować błędu. Chodzi o zrozumienie, że strategiczne milczenie naprawia więcej niż niespokojny dyskurs kiedykolwiek by mógł. Chodzi o siłę pozostawienia niekomfortowej chwili naturalnej śmierci, zamiast próbowania przywrócenia jej do życia wyjaśnieniami, które tylko wszystko pogarszają. Pomyśl o tym tak. Za każdym razem, gdy za dużo wyjaśniasz, mówisz: nie powinnam tu być, nie znam zasad, próbuję się uczyć w czasie rzeczywistym. A to? To oznacza cię jako osobę z zewnątrz. Błąd numer sześć. Demonstrowanie zaskoczenia luksusem. Kiedy wchodzisz do drogiej restauracji i nie możesz ukryć zdumienia. Kiedy komentujesz wino, wystrój, jakość obsługi, spersonalizowaną uwagę, rozmiar porcji, prezentację dań. O rany, to miejsce jest niesamowite. Widziałaś rozmiar tych kieliszków? Nigdy wcześniej tu nie byłam. Ile kosztuje to wino? Wszystko to sygnalizuje, że nie jesteś przyzwyczajona. Kobiety należące do tych przestrzeni traktują luksus z naturalnością. Doceniają, ale nie performują doceniania. To różnica między o rany, jakie niesamowite miejsce, a po prostu byciem tam, bez zgiełku. Bez fanfar, bez komentarza. To nie znaczy udawać obojętność. To znaczy traktować jakość jako oczekiwanie, a nie zaskoczenie. Ponieważ kiedy jesteś zaskoczona, przyznasz się, że to jest powyżej twojego standardu. A takie przyznania wystawiają cię poza krąg, zanim jeszcze się zorientujesz. I słuchaj, to dotyczy wszystkiego. Domu kogoś, samochodu, podróży, prezentu.
Kiedy przesadzasz w reakcji, mówisz: to jest dla mnie wyjątkowe, ponieważ nie mam do tego regularnego dostępu. A ta wiadomość? Ona tworzy hierarchię. Ona pozycjonuje cię poniżej. Korekta polega na skalibrowaniu swojej reakcji emocjonalnej. Nie oznacza to bycia zimną lub obojętną. Oznacza bycie powściągliwą. Oznacza mówienie, jakie piękne zamiast mój Boże, jak niesamowite, nigdy nie widziałam czegoś takiego w moim życiu. Oznacza pozwolenie, by twoja twarz pokazała uznanie, ale nie zdumienie. Uznanie mówi, jaki dobry gust. Zdumienie mówi, to jest poza moją rzeczywistością. Błąd numer siódmy. Zbyt doskonale skoordynowane ubrania. To cię zaskoczy, ale nadmiar koordynacji również zdradza klasę średnią, ponieważ pokazuje, że dużo myślałaś, planowałaś, starałaś się, żeby wszystko pasowało idealnie. Torebka pasuje do butów, które pasują do paska, który pasuje do kolczyków, które pasują do lakieru. Kobiety o prawdziwym wyrafinowaniu mają bardziej zrelaksowane podejście. Mieszają high i low, nowe i stare, formalne i casualowe, z łatwością, która wydaje się nieświadoma. Stylizacja jest spójna, ale nigdy nie wygląda tak, jakby spędziła godziny na jej układaniu, ponieważ dla niej elegancja jest odruchem, a nie wysiłkiem. To kultywowany instynkt, a nie zapamiętana formuła. Noszą torebkę Hermes z dżinsami z popularnej sieciówki, marynarkę Loro Piana z podstawową koszulką, buty Manolo Blahnik ze spodniami krawieckim bez marki. I wszystko działa? Ponieważ nie próbuje działać. Ponieważ połączenie jest naturalne, a nie wykalkulowane. Korekta polega na pozwoleniu na intencjonalną niedoskonałość. Vintage'owa rzecz z czymś współczesnym. Luksusowy element z czymś podstawowym. To wykalkulowane rozchwianie jest tym, co oddziela tych, którzy żyją wyrafinowaniem, od tych, którzy studiują wyrafinowanie. To sprawia, że wyglądasz, jakbyś tak się obudziła, zamiast wyglądać, jakbyś spędziła dwie godziny przed lustrem, próbując złożyć idealną stylizację. Te siedem błędów? Nie chodzi o dobrze czy źle. Chodzi o kody. A kody można się nauczyć. Kiedy rozumiesz, że przynależność nie jest performowana, ale zakładana, że opanowanie jest warte więcej niż kompensacja, że strategiczne milczenie przewyższa niespokojne wyjaśnienie, nie tylko korygujesz swój wygląd, zmieniasz sposób, w jaki świat cię odczytuje, jak świat cię traktuje, jak świat cię pozycjonuje, a to zmienia wszystko. Jeśli szukasz sposobu, aby wyglądać bardziej elegancko i wyrafinowanie w każdej sytuacji, mam dla ciebie coś specjalnego. Mój e-book Portrety eleganckie z S I to zbiór stu promptów, które przekształcą twoje zdjęcie w profesjonalne i wyrafinowane portrety.
To nie tylko technika, to sposób na to, by być postrzeganą jako kobieta z klasą, gustem i pozycją społeczną. Korzystaj z ceny promocyjnej, zanim wartość wzrośnie. Link znajduje się w opisie. Jeśli spodobała Ci się ta treść i chcesz wesprzeć kanał w bardziej bezpośredni sposób, rozważ zostanie sponsorką naszego kanału poprzez klub członkowski z wartościami od sześciu dziewięćdziesiąt dziewięć złotych polskich. Po prostu kliknij przycisk Zostań członkiem. Będziesz mieć dostęp do ekskluzywnych treści i będziesz częścią społeczności kobiet, które podążają tą samą ścieżką co ty, ścieżką lukratywnej elegancji. Do zobaczenia w następnym filmie.